Od lat dbamy o fachowość naszych realizacji. Można spotkać je w całej Polsce, a także za granicą. Kilkunastoletnie doświadczenie montażystów EkoTeak to satysfakcja naszych klientów oraz zaufanie generalnych wykonawców. Wykonujemy zlecenia zarówno dla firm, jak i klientów indywidualnych. Każda z naszych realizacji jest dostępna z montażem. Do dziś wykonaliśmy blisko 2000 projektów. Współpracujemy z licznymi deweloperami, a marka EkoTeak zwiększa swą świadomość wśród projektantów i architektów. Posiadamy blisko 100 punktów dystrybucyjnych na terenie kraju, gdzie można zobaczyć nasz produkt i go kupić. EkoTeak to realizacje oparte na kompozycie drewna z 25-letnią gwarancją na gnicie i butwienie. Powstają z niej najwyższej jakości eleganckie tarasy, elewacje czy ogrodzenia. Zasmakuj produktu, który spełnia Twoje oczekiwania. Postaw na nowoczesną technologię prosto z Polski. EkoTeak. Formuła jakości w zgodzie z naturą.